Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję, że dalej tu jesteście, ludziska. Dzięki, dzięki wielkie. Dziękuję wszystkim, którzy tu zjawili w jakikolwiek sposób. O, mam trochę rozlaną fryzurę. Serdecznie dziękuję jeszcze raz. Łapeczki w górę, komentarze, ludziska, suby i w ogóle. No i dzisiaj gramy sobie masochistą. Dzisiaj gramy masochistą. Plus 5 obrażeń to trzymasz. Obrażenia trwa do końca fali. 10 max PZ, plus 20 regeneracja PZ, plus 8 pancerza, minus 100 obrażeń. Widziałem różne buildy do masochisty. No ja lubię grać nożyczkami, bo mają wysysanie życia. Widziałem, że tu grałem pod kieł, co mamy regenerację PZ, a nie co? A nie w kradzież życia, ale wysysanie życia, ale to i tak jest ok. Medyczna pukawkę też widziałem, że niektórzy grają. No ja gram nożyczki, ja gram nożyczki. Gram nożyczkami. Tutaj wbiegałem przeciwników oczywiście. Ile możemy, bo to nam daje obrażenia. Na spokojnie, nie ma się stresować. I widzicie, wbiegaliśmy przeciwniku, nawet nie straciliśmy ani trochę HP, więc spoko. Tu może być, szukamy głównie obrażeń w walce wręcz, ale teraz chciałbym... Obrażeń nie szukamy. Chciałbym, kurczę, oj dupa. Na start trochę zbierania. <coughs> Na zdrowie, dzięki. Kaczucha. Szczęście sobie zablokujemy z tego względu, że my chcemy bardzo szybko dostać oddaną krew. To jest taki item, który nas daje jeden obrażeń na sekundę. To jest bardzo dobry item. Bo nie, że nie odczuwamy w jakikolwiek sposób czego? No, tych obrażeń, które dostajemy, to już daje nam zbieranie, nie? I do tego jeszcze cały czas nam aktywuje pasywkę i dostajemy cały czas obrażenia, więc to jest bardzo, bardzo dobry item, który chcemy mieć. No błagam, zbieranie, no zbieranie. Kupon, nożyczki. Jedziemy dalej. I tak cały czas stoimy i po prostu atakujemy, nie? Jakiś armor mile widziany i tak dalej.
Aleluja, dwa zbierania. Kaczucha, roleczka, roleczka znowu, znowu roleczka, znowu rolka. No i mam drzewo, ale dziwne, że na mnie nie poleciały nożyce, tak szczerze. Nie wiem, 4 rolki były chyba. Jest okej. Tutaj znowu wbiegamy w przeciwników. Cyk, stoimy, tankujemy twardo. Nie boimy się, nie boimy. Dobra, znamy limit, 2 HP nam zostało fajnie. Jest okej. Jest skrzynka, liczę na coś fajnego. 118. Spoko. To sobie weźmiemy. Szczerze mówiąc, nie chcę uniku za dużo, ale ten pancerz wydaje się być fajny. A, no i tutaj szybkość wezmę, ale no jest lipnie, jest lipnie. To sobie wykupię rolka, nożyczki, w pokoju pszczółeczka, rolka. Kasę zablokujemy, rolniemy jeszcze raz. Nie ma tego, czego chcieliśmy. Zablokujemy sobie podejrzane sterydy i jedziemy dalej. Kurde, tylko 5 nożyczek na razie mamy. No, piąta fala. No tak najlepiej. No i jest w porządku na razie. 23 obrażeń, obrażenia w walce wręcz mamy jeden tylko, ale to nic. Na tych początkowych falach jest spoko, nie? Cały czas musimy tego armora trochę kontrolować, bo im dalsza fala, tym moby więcej biją. No a chcielibyśmy cały czas te obrażenia dostawać, nie? Do momentu, w którym nie mamy na przykład właśnie tej oddanej krwi albo takiej tej czerwonej łapki. Coś się nagrywa? Nagrywa się. Dobra, 154 materiały, spoko. Rolka. Wziąłbym tu zbieranie i tu bym wziął obrażenie w walce wręcz. I tu możemy cały sklep na darmo sprawę kupić. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Rolka z darmo. Kupon zablokujemy, zablokujemy sobie to, rolka za darmo. I możemy chyba na tym pozostać na razie. Szósta fala. Na razie idzie spoko. Tak jak mówiłem, szukamy tej oddanej krwi, żeby sobie zbieranie podbić. Liczymy, po cichu liczymy na to, że dosyć szybko nam dropnie. Tak, no to co? Dostajemy jakiś armor, coś tego typu. Mam armora aktualnie 10, więc fajnie. No na razie damage'owo dajemy radę, ale to dlatego, że możemy tankować bardzo dużo obrażeń, nie? Na początku. Potem już nie będzie tak łatwo niestety.
No cały czas liczę na tą oddaną krew, no. Drzewo. Dobra, 21, 188 materiałów, spoko. Zasięg może trochę zwiększyć, to jak jest 8 materiałów, to whatever, szczęście bierzemy, pyk, pyk. Nie biorę tego, na razie mam dużo regeneracji zdrowia, nie potrzebuję więcej. A co my tu, co my tu, co my tu? Metalowa płytka na pewno. Na pewno tą skórzaną kamizelkę bym wziął. Chociaż może nie. Wziąłbym sztandar, zablokuję kwas i jedziemy dalej. Cały czas nic się nie zmienia, wchodzimy w przeciwników. Co prawda, patrzcie, zwróćcie uwagę na to, że troszkę więcej już nam aktualnie biją, ale to dalej nie są jakieś obrażenia, których musimy się jakoś straszliwie obawiać. To sobie w tego wbiegamy, w tego dużego. Jeszcze, szefie, jeszcze. Dobra. W sumie tych jajek możemy nie zabijać na początku. I sobie po prostu, o właśnie. I wchodzimy w niego i jeszcze, szefie, jeszcze. No, znowu czekam na jajko. Jest jajeczko i wchodzimy. Pięknie. Obrażeń mam aktualnie 55, więc fajnie. O! On od razu pada, szkoda, już. 250 materiałów, spoko. To sobie weźmiemy. Rolka, tu bierzemy co? Obrażenia w walce wręcz chyba. Tak bym zrobił. Tu sobie weźmiemy regenerację PZ już powoli. To sobie bierzemy, rolka. Znowu metalową płytkę sobie weźmiemy, rolka. To, to. I te dwa sobie zablokujemy. No na początku właśnie celujemy raczej w te HP-ki i armor, żebyśmy mogli sobie na spokojnie stać w taki sposób właśnie na mobach. Bez jakiejkolwiek konsekwencji. Dobra, mam bardzo dużo armora, bo 16 aż. Super. 19 HP, ale to jest dalej wystarczająco. Dobra. Jest ok, mam obrażeń 84. No bijemy bardzo dużo, bardzo dużo bijemy, to mi się podoba. Możemy bez problemu na razie z tego co widzę po prostu tankować damage. I to jest fajne. 250 materiałów, też dużo. Zbieranie sobie wezmę. To i to, rolka. Weź sobie to ciasto. Rolniemy sobie jeszcze raz. I jeszcze raz sobie rolniemy. Może pazurowce sobie kupić, rolniemy sobie jeszcze raz. I tyle. Mam dużo regeneracji PZ. Mamy 16 armora, to jest bardzo dużo. Jest bardzo zła sytuacja w grze. Dostajemy obrażenia. Tych obrażeń oczywiście musimy je dostać, więc jest w porządku.
Jak sobie trochę dostaję, mamy dużo regeneracji PZ, więc jakby też się zupełnie nie martwimy, bo mamy ile? 31, to jest naprawdę, naprawdę sporo. Niech nas atakują, chłopaki. Dobra. Ładnie, cały czas tych dużych możemy wbiegać w sumie, póki nie zabijam na hita. Ładnie, skrzyneczka. Masz druga? A, masz nie ściętej głowy. 500 materiałów, dwie skrzynki. Spoko, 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 spoko. Mam dużo pancerza, więc tutaj sobie rolniemy. Rolniemy sobie jeszcze raz, weź sobie te zbieranie znowu. Weź sobie nożyczki, weźmy sobie bobasa obcych. Moim zdaniem to jest całkiem niestety, bo my i tak będziemy zabijać naprawdę na hita moby, więc to jest spoko. Rolka. Roleczka. Roleczka. Królik. Rolka. Chyba rolka. Nożyczki. Rolka. Kostka. Ciasto, rolka. Rolka jeszcze raz. Torba. Kurde, no. Nie daję tych nożyczek. Wam powiem. Zobaczymy, jaki będzie boss następny, ale liczę na mamutka, liczę na mamutka. Jest ten duży kolega, zawsze w tych dużych sobie biegniemy. Czemu by nie? O, duży kolega. Dobra, i tu oczywiście w nich biegamy znowu. W kogo tylko możemy. W to takie, tak mniej więcej sobie wybieram targety, w które wbiegam. Na pewne etapy. Na początku wiadomo, można wbiegać te słabsze moby, potem wbiegamy już takie bardziej charakterystyczne, na przykład ten duży, albo na przykład ten w hełmie. Bardzo fajny jest też loot alien, bo on jest całkiem tanki. W niego też można wbiegać. Dobra. No i super. Nie chcemy. Tu bierzemy co? Rolkę i tu bierzemy chyba tego pancerza na bossa. Tu weźmiemy mistrzostwo. Weźmiemy może węgiel, rolniemy sobie. Tu nic nie chcemy, więc rolka znowu. Nożyczki, rolka. A czy my chcemy, podejrzewam miksturę, chyba chcemy, rolka. Czy my chcemy blupa? Chyba nie. Szczerze mówiąc, rolka. Chcemy na pewno kończynkę i sobie ją weźmiemy. I jest bosik. Jaki bosik?
Tak wcale nie musimy dostać obrażeń od bossa, możemy dostać od innych mobów. Żeby trochę uspokoić sytuację. Tutaj wyszedł jakiś Benkart, nie wiem, co on robi. A, to jest po prostu ten, co zbierał te materiały, tylko trochę był sfidowany po prostu. Podostałem trochę obrażeń, znowu. Jest mutacja. Jest w porządku, jest w porządku. Dobra, mamy to, super. Błagam mamut, błagam mamut, błagam mamut, błagam mamut, błagam mamut. Niech to będzie mamut, proszę, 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 proszę. Mamut, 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 mamut. Melonik. Ale to melonik ze zwykłej skrzynki. Wezmę. Dwa szczęście za każde posiadanie jedno trafienie krytyczne. Wezmę to, wezmę to, wezmę to, wezmę to. I tu szukamy kryta. Kurde, no to nie będzie prędkość ataku. Szukamy teraz kryta, szukamy kryta. Rolka. To, to. Traktor, rolka. Nożyczki. Rolka. Rolka znowu. To weźmiemy, to weźmiemy. Rolka. Nie ma krytów. Chcemy kryta, chcemy kryta, chcemy kryta, chcemy dużo krytów, chcemy dużo krytów. Na razie w porządku, one za dużo nam nie biją, więc fajnie. Na coś ich dostaliśmy, super. Jak to brzmi w ogóle, no w sumie tak jak masochista właśnie. Daszni, daszni, we mnie, tak, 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 daszni, daszni, szefie, daszni. No liczymy na tą oddaną krew, bardzo liczę na oddaną krew, kurde, no. Ten jest tak, loot alien, dobra. Ten jest tak genialny na tym masochiście. Tak genialny jest, on nam w ogóle go nie daje, no. Przez 12 to nawet blisko nie było do niego, no. Znaczy 500 materiałów, spoko. Nie chcę tego. Tego też nie chcę. Kryta. Kurde, to też dobre, no. To, rolka. Nic. Nic. Nożyczki. Rolka. Nic. Rolka. Nic. Rolka. Nożyczki. Roślinka, rolka. Kawa, nożyczki. Kurde, no nie. Nie daje kryta, no. Ale daje dużo attack speeda, więc też fajnie w tych level upach.
Dobra, chwila luzu. Znowu wchodzimy. Chwila luzu. I tak cały czas. Wchodzimy, chwila luzu. Nie, tu się wleczy, wchodzimy. Jakiś pomidor, nie wiem, cokolwiek. Ta miksturka taka śmieszna, no. Cokolwiek niech da. Znowu wchodzimy. Obrażenia 44 już. Po 115, po 120 bije, więc fajnie. W tego tu wchodzimy. Tego wchodzimy tutaj na pełnej. Jest lód alienek. Gdzie on jest? Już umarł, aha. Druga skrzynia, fajnie. Mamy 109 szczęścia, no powinno nam, kurczę, dawać fajne rzeczy, no. Wezmę. No wezmę to, wezmę to, wezmę to. Błagam, błagam, kryt. No proszę was. Regenerację wezmę, prędkość ataku. Bluza, wezmę bluzę, wezmę nożyczki, wezmę kawę, rolne. Rolne znowu. Rolne znowu. Wezmę to. Rolne. To. 24 pancerza. W miarę sporo. Nie lubię tego bossa, ale damy radę. Trochę obrażeń dostaniemy. Powolutku do przodu. Oj, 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 nie podoba mi się to. Chyba sobie odpuszczę bossa w tej turze i po prostu spróbuję przetrwać, co? Tak zrobimy. Nie, nie, nie wydaje mi się, żebyśmy mogli tutaj za bardzo skontestować, tak szczerze. Chyba że potem na koniec tury po prostu będę już tak sfidowany, że po prostu w niego wejdę i go zabiję na hita. Wątpię. Za dużo tych mikrocypków jest, chociaż... Jest, dobra, uff. Jest czerwony item, super. To nas nie interesuje. 5 czarnego życia. No wezmę to, no wezmę to. No, z bólem serca. Nożyce. Rolka.
Chociaż nie, bo ta bluza jest w sumie dobra, to nie najgorzej w sumie. To, rolka, destruktor, to jest broń palna, to nie. Rolka. Nożyce. Steroidy. Mamy dużo prędkości ataku, to jest fajne, to jest fajne. Ale no lipa, lipa, no ja liczyłem na, kurde, tak liczyłem na tą oddaną krew, no to tak dobry item na tym masochiście. Może jest wyłączony, bo jest zbyt OP. Bez kitu. Jest Kasia Skrzynecka. Tu jest, nie, to jest takie Kongo w ogóle z tymi mikrocypkami, co biegają. Jako tako idzie, no. No nie dostaje obrażeń praktycznie. Jest tak, że na początku jest lipa, lipa, lipa i potem nagle jestem, nie wiem, niesamowicie silny. Błagam, kryt. No kryta dajcie, no co jest grane? Boże, jak ta gra nie lubi. Rolka. Rolka. Jest kryt jakiś, pięknie. Rolka. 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 Do jasnej ciasno, no jak to jest możliwe, ludzie? Chociaż tyle, że mam dużo armora, nie? To chociaż tyle, naprawdę. To jako tako to idzie wszystko, ale... Dajże spokój, człowieku. Serio, no to... Ani kryta nie daje, ani nic, no nie wiem. Tyle szczęścia. A tyle nieszczęścia. O, cytaty mądrych ludzi. Artur Gębicz, 3:00 w nocy, 19 października, Brotato. No, 500 materiałów, nie tak już dużo. Czy my będziemy chcieli więcej HP? Nie wiem. Nie wiem, przetworzę to. To wezmę, to też wezmę. Błagam, kryt. Kryta dajcie, no.
Nie dało kryta. Znowu. To rolka. To rolka. Kryt w końcu jakiś, jakikolwiek. Fajnie. Kaczuchy nie. To. Ten boss jest w miarę lightowy, więc spoko. Na tych jajków trochę zabiję, bo tu nie ma co na taką ilość walczyć. Ale porespił, ty, daj spokój tych alienów. No, co jest? Kapitan Alien. Dużo uniku ma mi się wydaje i z tego względu jakby ja aż tak dużo obrażeń nie zyskuję, ale to jest okej jakby, bo... Dlaczego? Bo mam tylko tak speeda z tego, więc nie ma tragedii. No poszedł, ładnie poszło, ładnie poszło. Ja ciekaw, czy będzie działało na 20 fali, tam dopiero będą jajca. Tam będą jaja jak berety, mówię wam. Max PZ za znajdźkę. No wezmę to, choć... Nie, no nie będzie. Nie biorę tego, tego też nie biorę. A może mogłem to wziąć przez to, że sam tam wcześniej w sumie rolka. Dobra, nie daję w ogóle kryto, w ogóle. Dajże no kryta, no. Jest kryt. Rolka. Tu jest kryt, ale to nie kupuję, za dużo golda. To nie, to jest troll. Tu nic. Oprócz tych skrzydeł chyba. Rolka. Tu nic. To. Rolka. Jest, w końcu jakiś dobry item. No ile można było czekać w tej grze, przysięgam. No 18 fala jest. Całe życie wiatr w oczy, całe życie. Ale mnie daszują wszyscy. Dobra, trzeba trochę pobiegać. Są tak rozpędzone te gnojki. Dobra, już zadajemy konkret obrażenia. No ale jest taki moment właśnie w tej fali, że bijesz po 1, 1, 1, 1 i tak musisz stać i patrzeć, czy mam tego uniku. I oni się tak zbierają i zbierają. Ja nic z tym zrobić nie mogę i nie mogę nic z tym zrobić, nie mogę nic z tym zrobić. No i tak stoję i się stoję i się patrzę.
O! Witam pana kolegę. 662 materiały. Nie, na pewno nie. Mogę wziąć i to przetworzę. Spoko. Błagam, kryta dajcie. Nie, no nie, no kurde. Serio? Ale no nie, no to jest tak. No, wezmę to, rolka, to, rolka. Nożyczki nie. Nie. Mnie już interesuje tylko i wyłącznie trafienie krytyczne. I tak nic nie dropi. Nie, to jest niesamowite. Naprawdę tak unlucky. Ten run jest naprawdę mega, mega unlucky moim zdaniem. Ani oddanej krwi nam nie dropnęło. Ani nic. Nie wiem. Kryta nam w ogóle nie daje. Nie dał nam tej czerwonej łapki takiej. No nie wiem, nie wiem. Zostajemy obrażenia na sekundę. Żadnej legendarnej broni, która nam fajnie by jakoś podpasowała. Nie wiem, no lipnie, lipnie. Ani jeden wabik nam nie dropi. A mi się w ogóle wydaje, że mi ktoś to musi zweryfikować. Nie, mi się wydaje, że od kiedy mi się save zepsuł, to mi wabik w ogóle nie dropił jak coś. Nic a nic. 800 materiałów. Nie, nie. Tak. Kryt. Jest. Jakikolwiek. Super. Dziękuję. Ostatnia fala. Jest. W końcu, na koniec wleciała krwawa ręka. Odnosi jeden punkt obrażeń na sekundę, nie zapewnia tymczasowej niezniszczalności. No w końcu. W końcu i nareszcie. Rolka. To. Rolka. To. Jedziemy. I cały czas się zwiększa. I cały czas dostajemy obrażenia. 1, 1, 1, 1. I to jest tak OP. I tak powinna ta gra wyglądać od samego początku. Jakaś oddana krew czy coś, by nie było takich porankowych sytuacji, że na przykład stoję i ja nic nie biję tym mobom. To cały czas, patrz jak damage snowballuje w ciągu walki, no. A ja w ogóle nawet nie dostałem obrażeń.
Tak mówię od samego początku to był mecz, tak? Unlucky był ten run, matko boska, masochista. Dajże spokój. Kolczasta tarcza to jest mega dobry item. No tak jak mówiłem, no taki item, krwawa ręka, nie wiem, oddana krew i tak dalej, to by totalnie rana ustawiło od początku do końca, no ale nie było, no. Czasami trzeba sobie radzić, widzowie, właśnie tak jak teraz na przykład, no. No i wiadomo, klasycznie, trochę zbierania, trochę szczęścia, głównie obrażenia w walce wręcz, tej szans na unik nie wiem, czym grał, tak szczerze, no bo ja miałem tą bluzę, to ją grałem, ale tak to nie wiem. Także dzięki za oglądanie, zostawcie komentarz, ławica, jeśli dotrwaliście do końca, łapeczki w górę, trzymajcie się i nara, cześć, pau! I klikam. Nara.